Jak daleko jest nad wodę? Normalnym spacerowym krokiem, bez wkładania rąk w obiektyw, ulicą One Way. <laughs> Tak naprawdę to jest India. Tylko taka anegdotka, że wszyscy Polacy, może nie wszyscy, ale część, o których jest ta anegdotka, kiedy przyjeżdżali do Stanów czy do Nowego Jorku przede wszystkim na początku, byli pytani, przy jakiej ulicy mieszkają. I mówili wtedy, że mieszkają przy ulicy Onewaj. Jak się niełatwo domyślić, to są ulice jednokierunkowe, których tutaj jest mnóstwo. Dzisiaj jest 1 grudnia, ale jest dosyć ciepło, 8 stopni Celsjusza i całkiem słonecznie. Jest koło godziny 15, więc słońce już jest dosyć nisko, ale będzie akurat tak, żeby coś tutaj nakręcić. Są ograniczenia sprzętowe, bo to są moje początki zupełne i kręcę tym, co mam, <laughs> czyli telefonem Samsung 8, już mocno używanym, już ponad czteroletnim, ale od czegoś trzeba zacząć. No dobrze, idziemy na razie niecałe 2 minuty. Tu jest wyburzony już plac po starych zabudowach, których dużo było tutaj nad Hudson. I teraz następuje tak zwana gentryfikacja, czyli inaczej burzą stare, stawiają nowe. Tak miało miejsce to tutaj, gdzie postawiono budynek apartamentowiec przy ulicy India.